Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Smite. Kontynuujemy wyzwanie wygrania wszystkimi postaciami trybu Szturm. Dzisiaj zagramy, nawet nie wiem, jak się wypowiada dokładnie tą nazwę. Bake Kujira. Bake Kujira. O, podesłałem ci, zapraszam. Może coś tam się kiedyś złapiemy. Dwójka w ogóle nie powinna powstać. Riot jest mądrzejszy niż Hi-Rez i nie stworzyło League of Legends 2. No tak, no. Ale zobacz, z drugiej strony jest Overwatch, któremu to wyszło bardzo na dobre, nie? Overwatch 2. A Hi-Rez też ma taką grę jak Overwatch Paladinsów. Ale też kiedyś i Smite 1 w becie była okropna i ciężko było się zmusić do gry. Ile to było? Z 13 lat temu? Jakoś tak, albo 14 nawet może. Te testy były. To może i Smite 2 za 2-3 lata coś z tego będzie, nie? Tylko że będą musieli budować społeczność niejako od nowa. Zamiast to jakoś płynnie przenieść. A ten ich silnik, to nie wiem, co to jest ten silnik Smite'a 1. Że musieli się przenosić na Unreal Engine'a? A kogo oni mają? Ach, płaszcz, Scylla, mocnych magów mają.
The atrocities have been committed.
Guan Yu, Ozyrys i Vamana. Trzech też ma wojowników mocnych.
There must be a reckoning. I will be that reckoning.
Co tu się ulepszało? Dwójkę chyba się ulepszało. I kogo bardziej się boję? Chyba magów bym się bardziej bał, ale wojownicy też będą mnie obijać mocno. A już widzę, że ktoś złożył też tanki Nike. No to ja fizycznego złożę trochę. Startowe dam. Antyhila może? Albo nie, dar strażnika. Będę dostawał więcej.
Is my indomitable spirit.
A i później będzie mi regenerowało zdrowie, to jest dobre. Fizyczny. Co oni zrobili? A, że on końcówkę życia ma, zginął.
Sacrifice has been made.
Jednorazowe. Płaszcz może i kostkę.
Ach, płaszcz OP na tej mapie. No, jeszcze ten jego ult blokuje leczenie, więc to jest... To robi różnicę często. A co, on na ulcie poleciał ten czarnobóg do nich? Szewczenko?
You stand still.
A, mamy X-Shell healera, a oni mają Guan Yu, no to mogłem antyheala jednak złożyć.
Combat initiated.
A, leczyła mnie, a ja z tego uciekam. Niszczcie to, bo to nas będzie bolało. O, ładnie ultem trafiła Scylla. To się nie popisałem.
Will be remembered.
Fajny skin w ogóle mam do niego. To chyba za dobre zachowanie się dostaje za te serduszka biało-złoty. Głównie Assaulty. Zrobiłem sobie wyzwanie na YouTube'a wygrania wszystkimi bogami Assaulta. Bo też po długiej przerwie wróciłem, to ile? Z 30 meczów już rozegrałem po powrocie, a nie grałem z 2 lata chyba, albo dłużej. Smite'a. A wcześniej i rankedy się zdarzało.
Lunar cycle initiated.
No to ja powinienem się wbijać, bo jestem tankiem. O, zablokowali mi skille! Kurczę. Magiczny muszę sobie złożyć. Talizman energii. Shogun. Chyba nie. Dobra, ale zacznę to, bo to najwięcej daje, 25.
They have shown their cowardice already.
Kiedyś jak grałem, to sobie leciałem po kolei wszystkie te pierwsze wygrane dnia, żeby zaliczać na wszystkich trybach.
Pretty good. Just what I'd expect.
Zginęła?
An enemy has been slain.
Zginęła.
Awesome kill!
Yeah, zabiłem. Chodź się poleczymy.
Lunar cycle initiated.
Ładnie już leczy po 200.
Maximum brightness.
A się wbił. Ej, duże mam obrażenia z autoataku, po 72. Ach, szkoda, że go nie trafiłem. Nie widziałem, że za plecami mam takiego na końcówce Guan Yu.
Killing spree!
Zostaw mnie, gościu. A po mnie? No, duży damage ma Scylla.
Launching rainbow.
Jadka mi chyba najgorzej idzie, bo kiedyś to pamiętam, że nie było jadki, a było oblężenie.
Cycle initiated.
Później tą jadkę wprowadzili, najmniej tam grałem na tym trybie, a też trzeba mieć odpowiednie podejście do tej mapy, co różnie to bywało.
Retreat! On my way.
Albo lubię też te tryby dzienne 2 na 2, co były kiedyś na szturmie też. Ale nie widziałem ostatnio tego trybu. Chyba w jakiś konkretny dzień tylko jest. A leczenie? No, uciekłem. No, spoceńcy. Moja Scylla? Pięknie. Sam muszę się pochwalić. Pochwalcie mnie w komentarzach na YouTubie chociaż. Bo mi team nie powie. Ale super gra, MrAvard. Bake Kujira. Zabiję go? Nie zabiję go. Zginę chyba jeszcze. Albo może ucieknę? Tylko z czego się leczyć teraz? Ach, nie trafiłem go. Żeby wciągnąć pod wieżę. Nie zdążyłem. <laughs> Ale dobrze jest. 2-4, nie najgorzej na tanku. I coś tam chyba przytankowałem teraz im.
Your middle tower is under attack.
Może proroka teraz złożę.
No albo płaszcz magów, żeby mieć oczyszczenie, tylko na kogo?
Secondary beam fired.
Your middle tower is under attack.
Ale też zwykle jak ma się tą kulkę na sobie od płaszczu magów, to oni unikają stunowania takiej osoby, co ma tą bańkę.
Cannot be. Your middle tower has been destroyed.
Ta ryba nie jest dobrą postacią? Jest jednym z najlepszych, najmocniejszych tanków. Szczególnie jak ulta odpali, to patrz, co tu się dzieje teraz. Jakie ja obrażenia tutaj obszarowe zadaję im. Tylko że jestem tu sam. A mimo że byłem sam, <laughs> nie przeżyję chyba. <laughs> Niepotrzebna popisuwa. A i zobacz, jeszcze top damage mam. To co ja mam za team, jak ja na tej rybie mam top damage?
Your double kill.
Siema, nie grasz w Smite 2? Nie podoba mi się Smite 2, tak szczerze mówiąc. Dużo brzydziej to wygląda, dużo słabiej to chodzi. Tam jeszcze masa roboty jest przed twórcami, żeby to doprowadzić do użytecznego, grywalnego stanu.
An ally has been slain.
A Smite'a jedynkę przestali rozwijać.
Legendary hero is no more.
Gra coraz mniej ludzi. Też ci się nie podoba na początku, ale jak zacząłeś dłużej grać, to jest okej. Czyli idzie się przyzwyczaić, mówisz? Może pogram też trochę. Najlepiej jak będę fokusował chyba tych magów, to oni będą się wycofywać i moi będą mogli cisnąć tanków za moimi plecami, nie? Ach, myślałem, że jej dobiję. Ale tamtego spróbuję dobić. Aj. Jak ucieka przede mną! Dobra, ale nie będę tak przesadzał. A zapomniałem, że healera mamy. A no widziałem, nakręciłem jeden odcinek na swój kanał, że tam jest pozmieniane te itemy, ale niektóre itemy się powtarzają, że podobne są bardzo do siebie.
Need healing.
I zróżnicowane itemki. No to aż tak się nie przyjrzałem, żeby zobaczyć wszystkie itemy, ale tam...
Lunar cycle initiated.
No musiałbym się przyzwyczaić pewnie, tak jak mówisz.
No ale mogłoby to chociaż troszkę ładniej wyglądać.
I must not.
O, nie zdążę się wyleczyć. Proszę mnie też leczyć i pani Ixchel.
Rainbow their being fire. Lunar cycle initiated.
Ach, teraz tutaj, dobra, zdążyłem.
An enemy has been slain. Ally will be remembered.
O, się wjechałem w ulta. Ach, płasza. To czy to?
Makes it to the double kill.
To chyba będzie lepsze.
An ally spark has been extinguished.
A to na 15 levelu można chyba ulepszyć. Bo to i tak mi brakuje pół levela. Co złożyć teraz na nich? Kto mnie tak bije mocno? Ach, płasz i Scylla, czyli więcej magicznego bym potrzebował. Magiczny. O, może Shogun? Złożył ktoś Shoguna u nas? Nie, to ja złożę Shoguna. W sumie, o nie, nie ulepszyłem reliktu. Bo też moje autoataki dużo biją, więc się przyda ten
Ally has been slain.
Shogun.
Deploy.
Cię postow miniony.
Okay.
O, jak ładnie mnie złapała. I ładnie nasobili.
Lunar cycle initiated.
Your middle phoenix is under attack.
Ale który mam level 15, już to chyba będę mógł ulepszyć. Oj, uciekłem. Ten dar strażnika będę mógł ulepszyć, to będą mnie dużo leczyli z minionów. 4% za każdego miniona będzie mi przywracało. O, zablokowali mi skille. Kto mi tam blokuje skille?
Just another
A nie stać mnie, no to ale to i tak sprzedam to, żeby to ulepszyć, bo to duża korzyść będzie i dla mnie, i dla drużyny.
Soul is no more.
W ustawieniach są te rzeczy, co FPS zwiększają, ale psują grafikę i nic nie dają. No tak, ja tam sobie ustawiłem pod siebie, że mam nawet ustawienia wysokie, kilka średnich, a i tak okropnie to wygląda.
Your middle phoenix.
No, znowu nie ulepszyłem reliktu, ale trudno, idę bronić. Nie mam ulta. I nie ucieknę chyba już.
Your middle phoenix has been destroyed.
Ich szczel tam się jeszcze wbiła w nich.
Retreat!
Niepotrzebnie. Pani koleżanko się wbiłaś. A, antyheala mogłem złożyć jakiegoś. Ach. Ale widzieliście, jak miniony mnie wyleczyły szybko? Speeda. Wybronimy to, czy nie? Jak oni żyją cały czas. Ktoś u nas złożył antyheala? Nie. X-strzel niby zbiera. Thor złożył. Ale pod skille. O matko, nie no, w sumie ten kręcił co ma. No nie, niestety nie uda się tego wygrać.
I had not planned for this.
Seria niefortunnych zdarzeń. Albo jestem po prostu słabym graczem. <laughs> Jeszcze mnie wyzywa. Zobaczmy obrażenia mojej drużyny. Jak się obrażali. 13 tysięcy ja na rybie miałem. 13 tysięcy też miała Nikę. Czyli w dwóch tanków robiliśmy większe obrażenia, DPS-ami byliśmy większymi niż nasi DPS-i. No jeszcze X-Cel wybaczę, bo coś tam leczyła. Ten kak to wyzywa. Nękanie. Często go spotykam i wyzywa wszystkich. Dobra, dzięki za ten odcinek. Zapraszam do następnego. Już wyjechał na środku. Obiecuję, że następny będzie wygrany. Cześć, pa, na razie.